Jakby jesteś copywriterem, który bardzo angażuje swojego zleceniodawcę, tak?
Aha. O, to bardzo ciekawe, nigdy tego nie słyszałem, a to...
Bo no rzeczywiście no wypytujesz go o wszystko, tak? Tak naprawdę to jest takie bardzo tak dogłębnie, lubisz o tym po prostu pogadać, tak? I jak sam kiedyś powiedziałeś, potem, że tak powiem, wykorzystujesz po prostu to, co ta osoba ci powie, tak?
Mhm.
No bo ty bardzo lubisz tego słuchać, zapisywać i zadawać bardzo, bardzo dużo pytań. O, to nasz pierwszy materiał.
Nasz pierwszy materiał.
Ten, od którego się zaczęło.
Tak, specjalista do spraw BHP.
Tak naprawdę BHP jest jak mechanik Kubicy. Potem bardzo długo używany w
Mhm.
e-mailingu, też nawet w AdWordsach, jako w ogóle teksty reklamowe.
Mhm.
Bardzo dobry, bardzo dobry, fajny materiał, do którego... No pierwszy taki niestandardowy tak naprawdę. No ja zawsze lubiłem z tą pracować i zawsze miałem wrażenie, że no, materiały, które my stworzyliśmy na pewno razem, zawsze były jakoś tak no ciekawe, fajne, odjechane, ale w wystarczający sposób, żeby to jakoś fajnie, fajnie wyglądało.